Wciąga też.
Siemano widzowie, tutaj Grzesiu jest. W własnej okazałości. Grzesiu, przywitaj się z widzami.
Własnej roboty, siemka, warioty.
Z własnej roboty. Gdzie ty jedziesz?
<laughs>
Czy na działkę jedziemy?
O,
A, flak pewnie jest. Jedź na stację od razu.
zimno. No.
No jak tam, Grzesiu, powiedz widzom.
Dobrze, jak ma być?
Jak się czujesz? Jak po świętach wrażenia?
Normalnie tak jak przed.
Widzowie piszą, że bardzo dobrze wyglądasz, jak zdjęcie wstawiłem.
No i dobrze.
Ale wiecie jak widzowie, jak to jest. Pewnie do pierwszego ciepłego dnia.
Aha, na pewno.
Pokaż, Grzesiu, widzom, co masz na ręce.
Ciebie. <laughs>
No, pokaż się.
No to zegarek ma to. A to taki zegarek tak nie chodzi.
No, trzeba go... Ale wszystko jest zamknięte na razie.
<laughs> Jak zamknięte to pierdolisz. Zawsze by się otworzyło.
Grzesiu normalnie
Nie, musiałbym zobaczyć, ja nie wiem, jak się teraz otwiera, bo kiedyś to wiedziałem, jak się otwiera, bo to jest wodoszczelne, nie?
czyściutki, ogarnięty, sikorek na łapie.
No ale nie.
Ale powiedz, Grzesiu, co jak co, ale na Wigilii co najbardziej smakowało?
Co?
Zupa, co?
A zupa dobra, zupa dobra.
Grzybowa.
A mi jak zawsze na Wigilii smakuje karp. To jest tradycja taka, że u nas, że to strzelby, no ja karpia.
No, ty jadłeś karpia, co nie? Ale ości nie było.
No nie, bo przefiltrowała, nie? Ości.
Ja też mogłem w sumie, bo karp jest lepszy chyba od tego, od Witaja.
Powyciągła. No karp jest, no to tak, taka tradycja, wiesz, karp lepiej smakuje w Wigilię, nie?
Już dojechał, żeby się nie rozwaliło. My nie napompujemy, a to kawałek drogi.
Co, nie napompowane jest?
No zeszło znowu.
No to już musi być
Co to jest?
opona, jak schodzi.
Jak tam, Grzesiu, bo widzowie za tobą tęsknili.
No dobrze, mają telefon. <laughs>
Piszecie, co się dzieje z tą. Tak, to wam powiem teraz od początku. Sabina siedzi.
Grzesiu nie pije.
Grzesiu nie pije, Sabina siedzi, podobno dostała 6 lat, ale nie wiem, czy Łukasz mówi prawdę, czy nie, na pewno siedzi, ale ile dostała, to nie wiem, bo najpierw mówił, że rok, później, że dołoży jej do 6.
Się odgląda. Nie, bo ją nie widzę. Się odwina, może i się.
Łukasz, no co Łukasz? Łukasz dalej pod tym wypisuje tam do mnie. Muszę się z nim spotkać w końcu, ale wiecie, on tam pisze do mnie, żeby się spotkać, a ja nie miałem czasu, bo mieliśmy dużo roboty i dlatego też nie było filmików.
No.
Bo tutaj coś, tam coś i tak cały czas. Po prostu nawet nie było... Wiem, że piszecie, że to jest głupie 10 minut czy 15, ale nie było tego 15 minut, żeby nagrać. Po prostu.
No nie było czasu, no.
Teraz sobie jedziemy na działkę, bo jest cieplej. Fajna pogoda, słońce świeci.
Byku ciepło.
A czy cieplej? Cieplej nie jest, ale ładna pogoda, <laughs> bo jak czym jest ładniejsza pogoda, tym jest zimniej. W nocy było minus 6.
Normalne. No, zaczynają się przymrozki powolutku, ale to długo nie będzie tak.
Śniegu nie ma, drugi dzień świąt. W nowym roku postaramy się Grzesiu widzom trochę więcej tych filmików dawać, co?
Teraz to zimny nie są.
Z roboty jakiejś fajnej.
No jasne. A teraz za dużo mieliśmy roboty, czasu.
Wiecie, Grzesiu, tędy jedź.
Przyjdzie no robota i robota. No i dobrze, no.
Po co robić te dodatkowej trasy? Grzesiu też nie ma czasu za bardzo w robocie, bo wiecie, ognisko musi się palić.
Nie tylko. Trzeba pochodzić trochę w robocie, poszperać.
Z Łukaszem też wam nagram jakiś odcinek wkrótce. Bo chciał. Jak się patrzy.
Co tam pokazują, że coś...
Opona.
A, no tak.
Wszyscy się patrzą. Co tam, Grzesiu, jeszcze opowiesz widzom, co się działo przez te...
Co mam?
Bo ile nie nagrywaliśmy z miesiąc czasu, jak nie więcej.
No za dużo roboty było, nie było czasu. Co zrobisz?
Jak na razie Grzesiu nie kaszle, bo kupiłem mu te tabletki. Przestaje kaszleć.
No to z rana.
Pić na razie go nie ciągnie, bo nawet zerówek nie pije.
No bo mnie nie ciągnie. Bo ja jestem taki, jak nie, to nie.
Znaczy wiecie widzowie, pewnie go gdzieś tam w głębi duszy ciągnie, ale wie, że jak się napije, to będzie musiał w mrozie siedzieć. Jak pójdzie w ciąg.
Waju, waju, nie słuchajcie go.
A mrozu nie wytrzyma, więc...
O, ten. Pysiu.
Znasz go?
No to jest od tej, od Garbatej.
Ja nie znam żadnej garbatej.
Od mojego bloku. Od Pawła.
No.
Brat. Wiesz, który?
Od Pawła brat to jest?
No nie od tego, co myślisz.
A.
Od tego, co na Moniuszki jeździ.
To by trzeba było kiedyś rozebrać, co?
Co, to?
To, no.
No to już długo stoi takie bezczynne. No.
Ale jeszcze tam nikt nie wszedł.
A tam wchodzą bez...
Szyby są roztrzaskane, ale kraty są.
No, tam wchodzą.
Jutro chyba też idziemy do roboty, jeszcze zobaczymy.
Kaj.
Wiecie widzowie, jak jest Wigilia i święta, to mi się tak nudzi.
No. Kawę mi kup, ty, bo zapomnisz.
Ja to już bym poszedł. No jak będę w sklepie, to przypomnij.
Który?
Później będziemy, jak będziemy wracać.
No. Człowiek się...
A co, piłeś dzisiaj rano rozpuszczalną?
No, ale to bez kofeiny to wiesz. Aby zamuliło. No i się człowiek przyzwyczai do kawy, to ja to jestem kawiarz. Jak się przyzwyczaję, to jest przekijane. Zawsze jak kości rozprostować, bo są, kurwa.
Dotarliśmy w końcu.
No.
Musieliśmy jeszcze podjechać na ten.
Chyba pijam.
Na stację.
No, ja pierdolę.
Ale przynajmniej klucza nie zapomniałem.
No. No.
Grzesiu wygląda jak fighter.
Tak, tak. Ja i fartę.
Mówi się fighter, a nie fater. Idź.
No i ta, no co?
Panie mają pierwszeństwo.
To ty, kurde, panie.
Co tu pisze?
Nie wolno palić.
Nie wolno palić, nie wolno pić. <laughs> Wszystko na nie.
Później przeczytam.
No.
Ale dawno widzowie, co? Słoneczko, jakby to teraz było lato. 30 stopni.
O, jak fajnie by było.
To już byśmy coś działali sobie na działce.
O, lato by było to elegancko.
Co nie? Inny klimat. 30 stopni.
No, cieplutko, no ja.
Można sobie coś, wiesz, podubać, tu zjeść, poopalać, do baseniku skoczyć, a tak to zimę ino w domu siedzieć, a co innego można robić.
O. <laughs> No tak jest.
Ja pierdzielę.
Mądry to.
Kiedy on był mądry.
<laughs>
A Grzesiu głowa do przodu i dawaj.
A co? Krzywda się nie stanie, nie martw się.
I idziesz szybciej, a nie obijasz mi się. Jak Grzesiu? Pamiętasz, jak się przychodziło?
<coughs> No ja nie. Tak.
Pamiętasz, kurwa, jak ty nic nie pamiętasz.
Przypadł to.
Ci mózg wyżarło.
Tak, ciekawe co.
Chyba nic nie pokradli.
Co ci?
Mówię, chyba nic nie pokradli.
Tak, pokradli. Ciekawe co. To co by ci mogli pokraść?
Wszystko.
Jak to jest wszystko pozamykane, tak?
No z środka nie, ale z zewnątrz. Basen stoi, pewnie zamarznięty.
Tam na
Przynajmniej nie trzeba będzie rozkładać na przyszły rok.
To ma.
Ale trawa ładna, co?
Ale przykryłeś z tego, żeby tam syfu nie było, nie?
No, patrz, zima, zima, a tu trawa wyrosła.
No taka zima to u nas nie zima. Trawa to wcześniej wyrosła.
Ile jest stopni?
W słońcu?
W słońcu jest 14.
No, w słońcu. No, no. Ja jeszcze chodzę tak pirany jak...
Jak Bela.
No, takie jakieś. O, pani most. No.
Pamiętasz, że jak ty to kawa, patrz.
Co?
Kawa.
Gdzie?
To nie wiem, czy cała.
A, już to całe. No całe.
Cała? No. No. Gdzieś. Jaki farcik?
Co?
Jaki farcik?
Woseba rodzinna. Woseba.
Tutaj też jest.
Widzisz? To zostaw. A jak za długo jest to
Wszystko jeszcze można jeść na przyszły rok.
jest do kitu, co?
Chodź, bo to nic nie ma, żeby nie zgniło.
Woseba.
Nie?
Woseba jest dobra. Co?
Cześć. Za jakieś parę miesięcy będziemy tutaj siedzieć i gotować.
No i w marcu może być dość ciepło.
Muszę w tym roku, widzowie, jeszcze położyć ten zadaszenie na ten taras w końcu, bo pognije.
Jeszcze porób jeszcze. Tu są jeszcze porób.
Jeszcze jest trochę roboty, co?
No to już taka drobnica, no.
Parapety muszę poobsadzać.
No ale musi to wyczyścić, przeszlifować, pomalować, zamknąć
Tam muszę okno obrobić. No.
i zamykać to nie umiem.
Najbardziej to ten zadaszenie, żeby ten taras tak, żeby ten taras tak nie mógł.
Co?
Najbardziej to zadaszenie, żeby ten taras nie zgnił.
No. Takie zadaszenie by ci się przydało, bo ci się w końcu po paru latach spierniczy.
No i trzeba będzie robić następny.
Czy tam pomalujesz, czy nie pomalujesz tym lakierem, czy tam tym to i tak.
Ale wiesz, ile chcą za ten? Wiesz, ile chcą za położenie tutaj zadaszenia? Za ten kawałek 16...
A czemu za wcześniej nie machłeś tak, jak planowałeś to robić?
A nie wiedziałem, czy będę taras. 16 tysięcy chcą za położenie tego zadaszenia.
No to tam się drogo jest, a co?
I sam zobacz jeszcze do tyłu.
Jak nie więcej.
Czy okno nie ten.
Jak nie więcej ci wezmę. No. A w ogóle ta robota to kosztuje tak normalnie.
Długi się chowie. A i będzie go widać teraz tam w oknie.
<laughs> Jak przejdzie tam. <laughs> No. What the way.
Nie fajnie, co? Całkiem inaczej na działce można posiedzieć w ciszy.
No jasne, no. To jest fajnie tak.
Dobrze, machłem to ogrodzenie w tym roku i to wszystko, bo przynajmniej w tym roku tylko muszę jeszcze...
No, ogrodzenie to masz przynajmniej teraz porządne.
Muszę wydać tylko jeszcze w tym roku na ten. Żeby zasłonić się, wiesz, trochę. Co to jest? Dach?
No.
Chodź, Grzesiu, tutaj, co ja?
Co?
Słońce świeci. Tutaj też nic nie znikło. Aż dziwne, co? Że nie ma złodziei. A teraz to już za duże wyroki są.
O! U nas tak mało w Polsce słabo karają. No nie.
Zobacz, czy ta woda jest w basenie.
Ta woda będzie woda.
No bo nie wylaliśmy całości.
No to co będę wylałem?
O, szklanka, ty.
Zamarznięta trochę. No a trochę, ale słabo.
Ty.
To?
Ale przynajmniej, patrzcie, widzowie.
Ale kisy będzie miał sprzątania, sprzątania.
No.
<laughs> No trzeba było sobie tu jakąś folią pierdyknąć.
A, ważne. I tak by zamarzło. Wezmę wodę, wyleję później.
A to zamarzło by zamarzło, aby syfu nie było takiego.
Wodę wyleję, odkurzę, umyję i będzie git. Co ty myślisz, że to jest dużo roboty?
No ale masz więcej roboty niż byś miał, co?
Ale łysa, co? Wszystkie drzewa łyse, a w lato takie wszystkie jest, wiesz.
No. Łyso, no.
Tylko te drzewa by mogli.
Lato to jest całkiem inaczej, nie?
No, chcę, żeby te drzewa ścieli tam te trzy wysokie, bo leci z tego pył straszny.
Ładnie. No.
Wszędzie dużo tego.
Z którego drzewa?
Z tych wysokich tam z tyłu.
Z brzus?
No.
O.
Ej, cisza, co?
No. No bo ludzi nie ma, w zimę to tak mało kto przychodzi, no.
W lato to zawsze tam kosiarka czy coś, muzyka.
No, zawsze to, no.
A teraz to cisza i no słychać ptaszki.
No.
Trzeba iść tak się tutaj legnąć i tak się odpocząć od życia.
<laughs> Od życia. Co to by było takie legowanie na zimę?
A nie jest zimno. Zimno ci?
No.
Trz.
Ja jestem zmarzły.
<laughs> Mi gorąco, ty.
No bo ty masz grubszą kurtkę, nie? To co?
Twoja poszła do prania, bo zamiast chodzić w jednej, a pracować w drugiej, to ty wszystkie kurtki bierzesz do pracy.
Jak mi jedną wyrzuciłeś, kuźwa?
No bo śmierdziała.
Ja śmierdziała, srała. To trzeba było wyprać, to by nie śmierdziała.
To by mi później pralka śmierdziała.
No, dupa by ci zaśmierdziała. <laughs> Nie pralka.
Tutaj też drzewo czereśni też gówno, nie rośnie żadna czereś. Jakieś małe rosną, a później spadają od razu.
No się może nie przyjęło tak jak potrzeba.
A chciałbym, żeby rosły takie duże.
Czereśnie się nie przyjęły. W Wałbrzychu do ciotki, gdzie jakie czereśnie miałem, takie kurwa grubachne.
Muszę wziąć Łukasza któryś dzień, żeby mi... Łukasza muszę wziąć któryś dzień, żeby mi to pograbił. No co?
No ale to jest, no to.
Ty pograbisz?
Co to za grabienie?
Ta trawa jest lepsza teraz jak w lato, co?
Co to, filozofia jakaś, co?
Ta trawa lepsza teraz jak w lato.
No bo ci po jakimś czasie coraz więcej będzie rosła, to jest normalne. Coraz więcej i coraz gęściej. Powiesz, a ci się stara z nową i będzie elegancko.
Ten sikora chodzi na ręce. No.
Co? No nie.
Dobra, idziemy.
Nie wiem, lubiłem chodzić tak zawsze. Sikorem. Kiedyś, no. Do tej pory mam nieraz takie to, że chcę popatrzeć, która godzina.
Szkoda, że cały czas jest ta sama godzina.
No bo co, jak się kupili badziejactwo?
Badziejastwo, ty jesteś kurwa badziejastwo.
No a co? Jak nie chodzi, no to jest trefne.
Trzeba baterię wymienić.
A skąd wiesz, czy baterie nie są zepsute? Że nie ma? Wiesz to? Nie wiesz.
Całkiem inaczej niż w domu, co?
No wiadomo.
Cisza. Pierdzielę na ten rok to odremontuję to i będę mieszkał. Nie, bo nie wolno mieszkać, ale
Co? Nie można na działce mieszkać?
nie.
Co ty pier...
Muszę zainwestować w końcu w dom.
A?
Coś.
Dom?
No.
To ile kasy stracisz?
Cisza, spokój. Weź idź na tą stronę, bo tu słońce świeci.
Kasy stracisz jak talala na dom.
Tyle ile włożyłem w tą działkę, już to wiesz.
Chyba chodzę jak pijany, kurwa.
Tak to widzowie jest, to nudy, nudy, jeszcze raz nudy.
No, święta to najgorszy dzień, bo nudy.
Mam nadzieję, że teraz na jutro albo na dniach pójdziemy do pracy, bo normalnie przekręci mnie w tym domu.
Fajnie jest, ale nudy, no. <laughs> No bo człowiek się tak przyzwyczai. Wstawać rano i wiesz. Potem działać. No.
Wjazd na teren, no. Nie wolno palić, tak? Tu pisze? O, widzisz? Czego nie możesz robić na działkach? Zamieszkiwać na działce, prowadzić działalności gospodarczej, wynajmować swoje działki lub altany, budować bramy czy furtki w ogrodzeniu zewnętrznym ogrodu lub w inny sposób samodzielnie naruszać granic działek, wyburzać altany, wjeżdżać na teren, parkować. Kurwa, ile zakazów, ty.
No. Co chcesz, to jest państwo zakazu. <laughs>
Nic nie wolno, ty.
No.
Niedługo to nie będzie można chodzić. Trzeba będzie helikopterem latać.
No tak. O, kurwa. Chyba błoto, kurde, nie od razu po błocie.
Dobra, widzowie, macie tutaj taki filmiczek na przypomnienie, że żyjemy, że Grzesiu żyje.
<coughs> Co? Co mamy nie żyć? No trzeba.
Zostawcie łapę, suba, będziemy dalej działać.
Sobie.